Gramy sobie dziesięć dni w lesie. Przed chwilą robiłam od samego początku. Nie udało mi się to, ponieważ ktoś wszedł mi do pokoju. Nie mam pojęcia kto, bo sobie poszedł od razu. Zapewne albo moja mama, albo mój tata, którzy mówiłam im, powtarzałam, że niestety nie mogą wchodzić, no bo nagrywam. Ale oczywiście standardowo nikt nie słuchał, więc no. Dobra, ogólnie mamy dzień szósty, mamy dziecko, które ja uratowałam. Tak, nie przyznaję się, po prostu to mówię, bo lubię tak mówić, że bo, bo to zrobiłam nawet. Kochani, opowiem wam, że nic się nie działo przez te sześć dni. Nagrała i bym pokazała nam wam nawet, co się działo podczas tego, ale przez przypadek wyłączyło mi się nagranie. Po prostu. Przez przypadek wyłączyłam nagranie. Więc no nie zobaczycie od początku, bo naprawdę nie chce mi się po raz trzeci tego nagrywać od samego początku, bo po prostu nie. Więc musicie zobaczyć o takiego, to tylko dzień szósty, taką mamy tu. Ja powiem wam od razu śmieszną tą historię, bo już wcześniej miałam opowiedzieć, że na początek myślałam, że te wszystkie śruby, nie, to, to jest tylko od tego, nie? I nie myślałam sobie, że po prostu jakby nie, nie wiedziałam, że te śruby to są wszystko takie z tego. I myślałam, że to tylko te śruby, nie? Gdybym ja to wiedziała, to już dawno bym miała z piętnaście takich, nie? Ech, no dobra. Ech, no dobra. Co tutaj mamy robić? No póki co mamy, póki co w sumie nie mamy co robić, bo tak naprawdę ja przez te sześć dni nic, nic bardzo nie robiłam. Możecie w sumie pomyśleć sobie, że przewinęłam całkowicie. No, niestety. Ktoś wszedł mi, no i sami widzicie, co się stało. Ja lubię wziąć ten magazynek drewna, nie po, ma nie po ten, dlatego że jest jakaś sowa, to możemy się to schować. Albo jak deszcz czy coś, to po prostu jest fajnie, nie? Muszę coś zjeść, bo jestem tak głodna, że przysięgam, że umrę. Ale powinna zaraz działka rolna. Dobra, to jest skrzynia. O, już nie żyje ktoś. Kochani, jeśli zostanie nas jeden, to ja wychodzę, bo ja sobie nie dam rady. I kochani, i ile przeżyjemy, tyle przeżyjemy. Jeśli nie przeżyjemy dwadzieścia dni, no to nie ma problemu. Bardzo dobrze. Dobra torba. Mi się przyda. Amunicja rewolwerowa. Niestety nie mamy bandaży, więc nie uratujemy go. O, ożywił się, czyli mieli ban- mieliśmy bandaże w takim razie. A to sorry, to nie wiedziałam.
Cztery. Biorę kolejną półkę. Szczerze zawsze bierałam te półki, bo ogradzałam nimi. To jest według mnie trochę lepsze niż zapora. Przynajmniej według mnie. No tak myślałam, że coś złego się zbliża już. Coś tak już myślałam. Przepraszam, jeśli chcieliście zobaczyć od samego początku, ale szczerze od początku nic się w sumie takiego nie działo. Był tylko raz ten jeleń i nic się w sumie więcej nie działo, nie? Więc na spokojnie nie musicie się martwić, że ten, poza tym ja was też przepraszam za to, no ale po prostu też nie ten. No dobra, tu mamy je żarcie. Ja biorę wszystko. Ja się nauczyłam takiej zasady, że jeśli... Że po prostu ja biorę dla siebie jedzenie, nie dla wszystkich. Ja dla siebie po prostu to robię wszystko. I ja to jem dla siebie, a nie dla kogoś, tak. Znaczy, ja to sadzę i ja to zbieram dla siebie, nie dla innych. Nie, że nie lubię się dzielić, po prostu zrozumiałam, że im bardziej im daję to wszystko, tym bardziej oni myślą, że ja im wszystko będę dawała. A ja im nie będę im wszystko dawała, no bo nie. Hello. Oni też powinni coś mi dawać, a póki co to nie widzę nic od nich. Zero jakichś tych, więc sorry, nie ma opcji. Takiej nawet. Mamy jeszcze chyba takich tych. Mam póki co dzień dziewiąty. Jest okej. Jest w sumie bardzo okej, nawet bym powiedziała, kochani. No bo co tu więcej powiedzieć? Jest ten. Yy, co ja mam powiedzieć? Jest yy, piątek dokładnie. Rewolwer mam już jeden. Posiadasz już to narzędzie, więc no nie wezmę im tego. Ale mogę wziąć to. Nie mogę? A F? Też nie mogę wziąć to. No, chciałam wziąć do tego i im to zanieść. Wiem, że mogłabym to w rękę, ale szczerze nie chce mi się machać tą myszką jak na jakiejś paradzie i nie będę tego brała. Dobra, nie wezmę tylko szybko. Zjem sobie. Dobra. Ogólnie mamy dzień dziewiąty, chcę przeżyć może jeśli taki, że no, to, no to chciałabym naprawdę dwanaście dni, mam najwięcej trzydzieści siedem. Więc też jest to bardzo dobry wynik i nie narzekam, że mało. Bo to nie mało i według mnie to jest idealnie, a nie mało. Jabłko, stare radio, wentylator. No i więcej za bardzo nic nie mam. To do ognia. To tu. A to co to jest? Amunicja. Amunicję biorę sobie sama ja. szesnaście mamy. To ja bym to wzięła do, do tych szesnastu. Nie wiem, no słuchajcie, no co tutaj. Garnek taki. A, bo dzisiaj kultyści, zapomniałam, sorry. Pułapkę na niedźwiedzie. Po co nam pułapki na niedźwiedzie, ludzie? Denerwują mnie strasznie. Dobra, ja sobie jeszcze zjem na szybko. O, ja sobie zawsze wskakuję na te półeczki, nie? Martwi mnie, że oni mogą tędy, nie? Tajemnicza grupa. Ja wiem, jaka tajemnicza grupa. Ja po prostu się tu wspinam, wiem, że oni mogą nawet nie stąd, tylko stamtąd, ale ja sobie to zawsze przechodziłam. I było git.
No widzicie, to wszędzie, wszyscy praktycznie weszli nawet. Rewolwery. Dobra. Bardzo łatwo. Hmm. Szczerze nie chce mi się na nich marnować tego, tego. Po prostu ich tak o zabiję. Pozabijam. Kultysta pieniądze najpierw, oczywiście, a potem kultysta. Ej, bo tego kultysty to możemy tak o. Po prostu wziąć do ognia z nim. No nie, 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 nie. Ich bierzemy sobie tu. Dobra. Tu kolejny jeszcze jest jeden. Kolejny, op. Kto dał go na szafkę? Przepraszam bardzo. Ale szczerze trochę dobrze, że w sumie tamten mi się usunęła tamte nagranie, bo tam powiedziałam pewne słowo, które nie powinnam powiedzieć. Jestem przyzwyczajona do tego słowa, że go czasami, czasami używam. Więc no po prostu w sumie trochę dobrze. Op. To... Chcę dużo tego, bo no potrzebne mi to jest bardzo. Zaczęło padać, ale mi to nie przeszkadza, bo ja nie chcę brać na ogień, tylko ja chcę brać na garnek pewien, czy tam na rzemiosło. Na rzemiosło chyba najpierw, ale też na działkę rolną, bo działka rolna jest mi bardzo przydatna. Ja bardzo często właśnie działki rolne zakładam. Mam już chyba jedną, więc jest git. Poza tym nie będzie tak długo trwał film. Tak, wydaje mi się, że chciałabym przetrwać dość dużo. Ale jeśli mi się nie uda, no to trudno, tak, nie będę rozpaczała, bo nie muszę wcale i nie jest mi to przydatne. Słuchajcie, tutaj mamy stopę królika. Niestety, ja jestem króliczarą, znaczy niestety. I po prostu w tej grze muszę zabijać króliki. Już powtarzałam. Dobra siekiera. Kochani, dobra siekiera mi potrzebna jest bardziej chyba. Oj, nie, nie, nie. Kto chce tu? To, to chce tu. Wiem, że teoretycznie spoko mogłabym zrobić zaporę, albo nawet po prostu to. Chociaż nie, bo to piętnaście, ale ja bardzo chcę działkę rolną. Mam już jedną, ale szczerze, żeby przetrwać tyle dni, ile ja chcę, bo ja bardzo bym chciała przeżyć. Co tu mamy? Ustaw pułapki. Ja bardzo bym chciała przeżyć dość długo dni, dość dużo znaczy. Ile mamy? Dobra, dwie karty. Już myślałam, że jedna jest, że tylko ja. Mamy i tak już dwanaście dni, co wprawdzie nie jest największą ilością, ale szczerze, czy musimy, żeby to było najwięcej? No też mi się nie wydaje, tak. Nie trzeba najwięcej być, żeby to było tak. Ja zrobię sobie ustawię na króliki tą tą, nie? Pułapkę na króliki. Bo, bo szczerze, tu mamy skórę wilka. E, amunicja, chyba włócznia. Bo ja wiem, może nie każdy się ze mną w tej sprawie z ten zgadza, ale ja chyba najbardziej włócznie zawsze stamtąd lubiłam. Co ja miałam? Pułapkę dla królików bardzo bym chciała. No bo nią mogę ustawić sobie na przykład tu.
Tę pułapkę, żeby oni sobie ten, ten. Po prostu będziemy mieć... A to jest skóra wilka alfa. Chciałoby się, lecz nie. I nie pójdę po nie. O, widzicie, włócznie, no jest okej, nie? Według mnie, no włócznie jest lepsza od dobrej siekiery. Chociaż chyba są takie samo dobre. Nie wiem, ale w każdym razie działa, bo jak sami widzicie, zebrałam jedzenie. Ja muszę zjeść. Wiem, że nie powinnam jeść tyle, ale po prostu... Po prostu jestem strasznie głodna. Byłam przynajmniej strasznie głodna, już nie jestem. Już się tak szybko noc zbliża? Jezu. Nawet nie patrzyłam sobie na ten zegar, nie? Więc tak jakoś nie za bardzo się zczaiłam, że już... Op, op. I to sobie damy do tej zamrażarki. Tu mamy blachę. Tą blachę sobie damy tu. Co by tu już mamy? Sześć. Szczerze chyba znowu tą pułapkę na króliki dam. Tylko dość bliżej ognia zrobimy sobie tą pułapkę tym razem. Wszystko mamy, wszystko mamy. Nie, możemy ją przestawić na przykład? Nie. Co jest? A, sowa się obudziła. No więc, o, widzicie, słyszycie? Taka inna muzyczka jest mocniejsza i ja zawsze się, jak już wiem, że ona się obudziła, to schowam się tutaj pod tym, bo tu jest daszek. Chociaż wiem, że to służy na ten... Jezu, patrzcie, ile mamy tego? trzydzieści pięć. To ja sobie biorę wszystko, co chcę. Tak jakby... Ja wiem, nie powinnam, ale ja lubię sobie szaleć. Poza tym dwa magazynki są też potrzebne. Dwa magazynki. O, to widzicie, oni też już szaleją. Oni już szaleją z zakupami, nie? Trochę się boję, bo teraz ta sowa jest i no. Kiedy spotkałam tą sowę, wystraszyłam się i prawie zginęłam, ale nie zginęłam, prawie, prawie. O, widzicie, dużo półek potrzebne. Op. Cztery drewna i zero już tych, yy, tam. trzydzieści pięć. Zmarnowane na jakieś rzeczy. Yy, jak będzie za dwadzieścia sekund, będzie dzień i idę po jakieś jedzenie. Jestem głodna. W ogóle muszę coś zrobić, żeby ten, chociaż teraz nie wiem, czy ta działka rolna nie będzie. Chyba będzie już. Urośnie. No i bardzo dobrze, niech, niech rośnie, niech rośnie. pięć. Tu mam jakby co? Nie wiem, czy wy widzicie, chyba widzicie. Jeden. Mówiłam, jestem tak głodna, ja nie mogę. O niam, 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 niam i niam. Dobra. Sorry, musiałam po prostu. Jestem głodna, muszę coś zjeść. Nie, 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 włócznie, włócznie. trzy iks. Potrzebne.
Ja chyba najpierw właśnie te, te chcę sobie. Kolejna półka, ja nie mogę. Szaleją naprawdę z tymi półkami, po prostu szaleją, no. Szczerze tego królika, Boże, jakiego królika? Wilka. Chciałam zabić, bo potrzebne mi było jego mięso. W ogóle potrzebne mi jest wszystko, co oni tam mają, nie? Patrzcie, ile to jest blach i w ogóle, nie? Ja nie mogę, chyba wiem, co oni kupili, nie? Jakby mi się wydaje, że oni kupili to, czego ja nigdy nie chciałam kupować, od takiego handlarza. Jakieś krzesła i typy, nie? Co on tam zbudował? Siedziska, tak myślałam, że te siedziska. No co robię, jest tak git, może być. Ja nie mogę, ile tego. Ech. A, nie, te jedzenie, nie, nie, nie. Te jedzenie nie do zniszczarki. Spokojnie, niektórzy uważają, że ono powinno być do zniszczarki, gdy wcale nie powinno. Nie, też nie przy ognisku powinno to być. Oni już sami, jak widzicie, zabudowali nam całą. Nie wiem, jak wejdziemy. Jezu, ludzie! Jakby, jak to dziecko ma tu wejść? Z tej strony? Ech. Dziwnie, ale okej. Pułapka dla królików. No, git może być. Przyda się. Chyba. Op, op, już dzień piętnasty tak w ogóle. Więc jest bardzo dobrze. I to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ja nie wytrwam na pewno trzydziestu siedmiu dni. Bardzo bym chciała wytrwać tak z dwadzieścia, więc pięć dni jeszcze. Albo chociaż dwadzieścia pięć. Nie wytrwam trzydziestu siedmiu ani więcej, bo po prostu nie chcę. I no po prostu nie chcę. No. Mogłabym, ale no, mam, chciałabym też pograć w coś innego, a jak już to po prostu sama. I bez jakichś kamer się skupić na grze, nie? Op. I tu mamy w ogóle, tu jest królik w wodzie. Jeszcze jakieś żarcie. Ja biorę całe żarcie. Zawsze mam tak, że po prostu biorę wszystko, co mi popadnie w ręce, nie? Teraz będą najprawdopodobniej kultyści, bo dawno ich nie było, ale my jesteśmy bardzo przygotowani, jak sami widzicie. Jesteśmy przygotowani, więc nie ma czego się bać. Zaczęło padać i grzmieć. Super, super. No, super. Ale mamy dużo jedzenia, to spokojnie. Znaczy jedzenia drewna. Więc chyba będzie dobrze. Nie wiem, czy to dziecko nam pomaga. Nie rozumiem jakby innych, którzy mówią, że te dzieci pomagają. Nie wiem, w jaki sposób mieliby pomóc, bo póki co to nie widzę, żeby wcale pomagali.
A myślałam, że to oni idą kultyści, tak się zastanawiam, o co chodzi. Tak w ogóle rozwala nam bazę. Trudno. Co oni tak zastygli w miejscu? Już myślałam, że już wychodzą. No, to co? Chodź, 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 typie, chodź. Dobra. Mm, wow. To te, te. Jezu, tędy się nie da wychodzić. Ja nie mogę. Ała! Czemu ja tak dostałam? Jakby z jakiej kary? Dobra, ja się chowam, tu mam to gdzieś. A to jest w ogóle poza ogniskiem. Tu już nie, a tu tak. Tu jest ciemniej, a tu jaśniej, nie? No, typie, chodź ze mną. No dobra, ja też też stoję. Też też postoję. Typie, ale co? No i przez ciebie zginęłam prawie. Jesteś mądry. Tu siedzę, oni wiedzą, że my tu jesteśmy. O Jezu, poczekajcie, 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 bo rozładowuje się telefon. Oby się nie rozładował. Jeśli się rozładuje, to przepraszam, nie nagram, ale oby się nie rozładował. Mam nadzieję, że zdążę. No tam, tam coś, ja widzę cały czas, co się dzieje, kochani. Po prostu muszę zacząć ładować telefon do komputera. Przeżyjemy. No i zginęliśmy. Błagam, ożyw mnie, ożyw mnie. Ożyw mnie. Ożyw mnie, błagam. Nie? A mnie? Proszę, jest, ożywi mnie, ożywi mnie. Dzięki Bogu, Boże, dziękuję Ci, wybawco mój kochany. Dobra, słuchajcie. Typ nas uratował i no, bardzo dobry typ. Polecam tego typa, polecam z nim grać. Jest naprawdę spoko gostek. No nie, no, no. Uratował mi dzień. Już się bałam, że wiecie, no nie przeżyję, nie. I koniec, a no osiemnaście dni już mamy. Więc tak jeszcze chciałabym z dzień, bo to będzie mnożnik, no to tak jeszcze z ten dzień jeden. O ile wytrwamy, bo według mnie powinny być kultyści, lecz ich nie ma. To jest dla mnie trochę dziwne. Bo spodziewałam się właśnie ich. Tutaj, a ich nie ma. I nie, nie powiem, że się nie cieszę, że ich nie ma, bo nie cieszę, bo cieszę się, że ich nie ma. Nie powiem, czekajcie, co ja powiedziałam. Dobra, nieważne, skończ, nieważne. Po prostu nie pytajcie, o co mi chodziło. Kochani, jeśli te dziecko mi zżera wszystko, jeśli to zaraz zniknie, to ja przysięgam, że z powrotem dam te dziecko do jaskini. Dobra. Dobra, siekiera. No bo nie ma czasu tutaj, trzeba wszystko robić. Zabezpieczenia i typy. Nie ma co tu tracić czasu.
A ja sobie pododaję tych typów, szczerze. No byśmy... Zobaczymy, czy zaakceptują. Dobrze, jeden zaakceptował. Filip August sześć. Pozdrawiam typka, jeśli mnie ogląda, albo jeśli zobaczymy, to pozdrawiam. Serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich w ogóle. No teraz jest chyba dobrze, nie? Zaraz będę kończyć granie. No bo muszę też parę rzeczy porobić, nie? Więc chciałabym jeszcze ten dzień, no i koniec, bo nie chcę mi się później dalej, zwłaszcza już, no, no już wytrwaliśmy osiemnaście dni i to nam wystarczy zdecydowanie, wydaje mi się. Tylko po prostu nazbieram im jakby jedzenie, nie? Bo ja wiem, że oni będą na pewno chcieli coś zjeść i może by na pewno będą chcieli potem może grać. O ile będą chcieli, a jak będą chcieli, no to dam im po prostu jedzenie, nie? Im przyszykuję. No, po prostu zrobię ten. Będzie noc, czyli za te trzydzieści sekund i idę. Już kończymy. Ogólnie mega fajnie się według mnie grało. I będzie git. Ja zbieram im jeszcze trochę jedzenia. No. Noc się zbliża. Ale bardzo dobry ten, polecam tych typów.